Dzień dobry, witamy w pracowni Świętego Mikołaja w Krotoszyńskim Ośrodku Kultury. Wraz z Izą zrobimy dzisiaj dla Was przecudne anioły, które będzie można później podarować komuś przed świętami. Są to anioły wykonane z masy solnej. Przepis na masę solną może niektórzy już znają, bardzo prosty. Szklanka mąki, szklanka soli i jedna trzecia szklanki wody, opcjonalnie może to być nawet do pół szklanki. Masa musi być elastyczna, wygniatamy ją przez jakiś czas, aż nabierze idealnej elastyczności i zabieramy się do pracy. Rozpoczynamy naszą przygodę z aniołami od skrzydeł. Ułamiemy kawałek masy solnej. Troszeczkę można rozwałkować. Przygotujemy z Izą dwa różne aniołki. Będą miały różne skrzydełka czy sukienki, włoski, dlatego przyglądajcie się uważnie i trenujcie w swoich domach razem z podopiecznymi, z mamą poproście czy tatę poproście w niedzielny Mikołajko, niedzielne mikołajkowe popołudnie. Zaczynamy. <clears throat> Formujemy skrzydełka. No i mamy gotowe. <clears throat> Skrzydełka są już gotowe. Teraz y, urywamy następny kawałek masy solnej i tworzymy sukienkę aniołkowi. Ja zrobię ją w kształcie y, okrągłym. Y, Iza y, zrobi taką
Lekko pofalowaną.
dokładnie. Mhm. Można użyć do, tej, do tego foremki z piaskownicy lub foremki do wycinania ciastek, pierników przedświątecznych.
A ja formuję sukienkę w kształcie takiego dzwonka.
Aniołki dobrze ułożyć później na jednorazowym, na jednorazowym talerzyku tekturkowym czy plastikowym w celu wysuszenia go. W naturalnych warunkach można suszyć go w około dwa dni trwa suszenie w ciepłym miejscu. Można to, ten proces przyspieszyć i wysuszyć go w piekarniku.
W siedemdziesięciu stopniach, bez termoobiegu, gdzieś tak około godziny.
W trakcie pracy masa solna ma tendencję do wysychania. Jeżeli e, czujemy pod palcami, że e, staje się coraz bardziej sucha i nie, e, nie lepiąca, można e, pędzelkiem z wodą zwilżać ją. E, e, I przypominam również o tym, że poszczególne elementy zawsze dobrze jest też zwilżyć, żeby lepiej przykleiły się do, do korpusu, do sukienki czy do skrzydełek. Teraz wykonamy główki. Mhm. Dokulamy główkę, trochę większą.
W sensie?
O, można ją trochę uformować. Zwilżymy troszeczkę tu i można ją przy, przykleić. Kolejnym elementem będą włoski. Ja przygotuję już włoski. Iza e, robi aniołkowi e, troszeczkę inną wersję z rączkami, e, a ja e, już przygotowuję włoski. Taki cienki, dłuższy element. Przypominam o tym, żeby troszeczkę zawsze sobie zwilżyć, żeby lepsza była przyczepność i żeby masa, elementy się skleiły i <clears throat> trzymały dłużej. Jeżeli chcemy, żeby ten aniołek był, przetrwał nam troszeczkę dłuższy czas, do masy solnej można dołożyć też kleju do tapet. Wtedy ona jest po prostu troszeczkę bardziej trwalsza.
Żeby wykonać dłonie, robimy takie dwie równe kuleczki. Formujemy taki trójkącik i tu przyklejamy.
Układamy je tak w formie złożone do modlitwy.
Ale czemu ty masz szczypiel?
Żeby aniołkowi zrobić nóżki, potrzebny nam jest sznurek. Tu, żeby masa się lepiej trzymała, robimy pętelkę u góry i na dole.
Izy aniołek ma już stópki. Ja teraz wykonam stópki mojemu aniołkowi w taką troszeczkę inną wersję. Robimy też małe dwie kuleczki, żeby były w miarę równe. I przypominam o tym, żeby elementy zwilżać, żeby ta przyczepność była troszeczkę lepsza.
Ja tymczasem zrobię aniołkowi włoski. Możemy wykorzystać do tego taką praskę do czosnku.
Nasze aniołki są już prawie gotowe. <clears throat> Ostatnim elementem, który będziemy przyklejać, to są aureolki. Robimy takie malutkie, kulamy wężyki malutkie, sklejamy to razem i przyczepiamy do główki.
O. Żeby aniołka mm, móc później wykorzystać, zawiesić gdzieś, używamy spinacza. Wpinamy go, wciskamy go z tyłu do między główkę a skrzydełka. Do zamocowanego haczyka mm, przytwierdzamy mm, sznurek bądź wstążeczkę i będzie można naszego aniołka zawieszać. Nie może od samego początku, jak jest jeszcze mokry, tylko dopiero po wyschnięciu. Teraz pozostaje nam tylko nadanie wyrazu twarzy aniołkowi, buźki i powyciskanie elementów skrzydeł. Nasze aniołki są już gotowe. Po wyschnięciu ta wersja jest buźki, jest po prostu wyciskana. Można nadać kształt ust i oczu elementami ostrymi i wygnieść, że tak powiem. A po wyschnięciu jest, można je po prostu pomalować białą farbą w sprayu akrylową bądź zwykłą akrylową farbą białą i po wyschnięciu można czarnym cienkopisem nadać wyraz twarzy, buźka czerwono uśmiechnięta, czarne oczka, można złotolem, można palcem poprzecierać złotolem albo pomalować włoski, można srebrną farbą pomalować skrzydła, posmarować na przykład klejem i obsypać brokatem, tak, nadać.
Brokatem. Możliwości jest wiele. Można na przykład aniołkowi buźkę pomalować różem.
Dziękujemy Wam za uwagę. Życzymy miłej zabawy w to popołudniowe, niedzielne, mikołajkowe spotkanie. I zapraszamy Was do ponownych spotkań z nami w Mikołajkowej Pracowni Krotoszyńskiego Ośrodka Kultury. Do zobaczenia.
Dziękujemy.